Przemienię to, czego doświadczyłeś, w punkt zwrotny tak głęboki, że żadne ludzkie słowa nie oddadzą jego głębi. Uważaj całym sobą, jeśli teraz to wyłączysz, przegapisz konkretną deklarację, którą przygotowałem wyłącznie dla twojego serca. Wszystko, co nazywasz porażką, noce, w których cisza wydawała się nieskończona, wyczerpanie, które maskowałeś słowami wszystko w porządku, nic z tego nie zostało stracone. Wszystko było częścią sekretnego procesu doskonalenia. To, co odczytałeś jako porzucenie, było w rzeczywistości moim przygotowaniem w działaniu. To, co uważałeś za opóźnienie, było idealnym momentem, który sam ustaliłem, aby rezultat nadszedł w pełni. Dziś przerywam ciąg porażek, drzwi, które się nie otworzyły, odroczonych obietnic. Sam kładę kres tej historii zawiedzionych oczekiwań. Niebo poruszyło figury, a to, co zostanie teraz ogłoszone, nosi pieczęć transformacji. To nie jest ogólna oferta, to spersonalizowane działanie, dzieło stworzone dla ciebie, w szczegółach, abyś celowo odpowiedział na każdą przelaną łzę. Wiem, co dźwigasz, ciężar odpowiedzialności, którego nikt nie jest w stanie zmierzyć, cichą troskę otaczających cię ludzi, nieustanny gest chronienia innych, podczas gdy twoja dusza powoli ulatnia się. Widziałem, jak połykasz ból, by nie skrzywdzić tych, których kochasz, widziałem, jak powstrzymujesz łzy z dumy lub strachu przed byciem zauważonym, słyszałem twoje modlitwy szeptane w ciemności, bez publiczności ani świadków. I chcę, żeby to teraz wniknęło w twojego ducha. Nie zostałeś stworzony, by samotnie podtrzymywać świat, który został ci powierzony. Widziałem każdy gest poddania się i każdy akt milczenia, a każdy z nich miał swoją wagę i został zauważony. Zostałeś wybrany nie przez przypadek, lecz przez dekret. Postanowiłem działać w bezprecedensowy sposób na rzecz twojego życia. Rozpoczyna się ruch, który zmieni samą strukturę twojej ścieżki, fundamenty, które zdawały się kruszyć pod twoimi wysiłkami, zostaną odbudowane, energia, która słabła, zostanie przywrócona, a to, co uważałeś za kres swojego cierpienia, stanie się żyznym gruntem dla nowego. Zostańcie do końca tego przesłania, bo ci, którzy odejdą wcześniej, przegapią ogłoszenie, które zapowiada odwrócenie losów. Podczas gdy wielu odwracało wzrok, wy pozostaliście na kolanach. Podczas gdy wielu szukało natychmiastowych odpowiedzi, wyszukaliście mojej obecności, a to ma niezmierzoną wartość. Dlatego mówię z autorytetem i czułością, to, co nadchodzi teraz, to nie tylko ulga, to zupełnie nowy początek, odbudowa od podstaw. Nie przychodzę jedynie po to, by złagodzić objawy, przychodzę, by wykorzenić przyczynę i wszczepić pełnię. Tam, gdzie była uporczywa choroba, nastąpi wyzdrowienie, które przeczy prognozom. Tam, gdzie relacje wydawały się nieodwracalne, nastąpią odnowione spotkania. Tam, gdzie emocjonalne wyczerpanie przerodziło się w fizyczny ból, nastąpi uzdrowienie, które na nowo utwierdzi życie.
Wkraczam tam, gdzie nikt inny nie może dotrzeć, cofając wyroki wydane na was z zazdrości lub złej woli. Nie pozwolę, by zatriumfowało jakiekolwiek złośliwe słowo. Los, który dla was zaplanowałem, nie podlega nar innych. Niektórzy osądzali cię bez zrozumienia, mówiąc, że twoja postawa jest oznaką słabości, a twoje wątpliwości oznaką duchowej słabości. Ja jednak znam ukryte intencje twojego serca. Widziałem każdą prośbę płynącą z mądrości, a nie z desperacji, każdą prośbę zrodzoną z pragnienia czynienia tego, co słuszne. I dlatego moja interwencja będzie jasna i widoczna, tak oczywista, że ci, którzy wątpili, będą musieli zmierzyć się z dowodami. Nie będę cię prosił o wyjaśnienia, usprawiedliwię cię rezultatami. Ten ciężar, który pochłonął twoją witalność, zostanie rozpuszczony, osoba, która bez powodu się zdystansowała, zostanie dotknięta moim oddechem pojednania, słabnące zdrowie otrzyma wewnętrzną siłę, która przepełnia się zdrowiem. Przywracam ci emocjonalną godność i uwalniam otaczających cię ludzi z łańcuchów, których nie potrafiłeś już zrzucić. Usuwam z twojego domu atmosferę ukrytego cierpienia i tchnę do niego nowy klimat spokoju i celu. Przygotuj się, wkrótce twoje oczy ujrzą rzeczywistości, których nigdy nie wyobrażałeś sobie jako możliwych. To, co robię, jest osobiste, skrupulatne, zaprojektowane z dbałością o szczegóły, aby nic nie zginęło w przypadku. Ta interwencja jest odpowiedzią na twoją wierność, czas oczekiwania dobiegł końca i otrzymał imię, nagroda. Nie musisz już wyważać drzwi ani szukać aprobaty u tych, którzy nie doceniają twojej wartości, teraz prowadzę cię ku obietnicy. A ci, którzy wątpią, zobaczą na własne oczy. Podczas gdy fałszywe argumenty próbowały uciszyć twoją historię, ja przynoszę dowody, które mówią głośniej niż jakikolwiek głos sprzeciwu. Trzymaj się mocno nadziei, która już w tobie zakorzeniła się, wkrótce zamanifestuje najlepsze doświadczenie, jakie kiedykolwiek przeżyłeś, punkt zwrotny tak całkowity, że wszystko, co kiedyś wydawało się przeznaczeniem, okaże się jedynie przygotowaniem do wielkiego dzieła, które właśnie się rodzi. Przez jakiś czas trzymałem cię w cieniu, aby w odpowiednim momencie móc wyprowadzić cię na światło dzienne, a to umiejscowienie nie będzie dyskretne, będzie tak oczywiste, że nikt nie będzie mógł zaprzeczyć temu, co się dzieje. Wkroczyłeś w okres, w którym niezwykłość przestaje być odległą ideą, a staje się konkretną rzeczywistością. Próg między prostym przetrwaniem a życiem w obietnicy został przekroczony. Ten nienazwany niepokój, uporczywe poczucie, że coś musi się złamać, nie był jedynie przypadkowym złym samopoczuciem. To mój duch budził się w tobie, dostrajając twoje zmysły do tego, co nowe. A jeśli dotarłeś tak daleko, nawet pomimo rozproszeń i głosów próbujących cię rozproszyć, wiedz jedno, twoja stałość była decydująca. Mówię do ciebie teraz z autorytetem i czułością, a to, co ci ogłaszam, nie zależy od twoich ludzkich zasług, lecz od przymierza, które sam zawarłem z tobą jeszcze przed twoją pierwszą odpowiedzią.
Dlatego nie porzucam dzieła, które rozpocząłem, nie pozwolę już, by twoja nadzieja została sprowadzona do pustych obietnic. Wzbudzam wokół was żywe reakcje ludzi, drzwi, możliwości i przekształcam bariery w otwarte ścieżki. Tam, gdzie kiedyś panował hałas i zamieszanie, sieję odpoczynek i harmonię. Miejcie aktywną cierpliwość. Nadchodzące dni będą pełne niespodziewanych objawień, a każda niespodzianka miała na celu przywrócenie tego, co wydawało się utracone. Wkraczam do waszego domu z mocą przywracającą, w tej pozornie beznadziejnej sytuacji klinicznej, w tej relacji rodzinnej zerwanej bez wyjaśnienia, w tym dialogu, który został utracony, nakazuję odwrócenie i pojednanie. Porządkuję to, co było zdezorganizowane, rozpalam na nowo uczucia, które wydawały się wygasłe i uzdrawiam wspomnienia przecięte cierpieniem. Moje działanie wykracza poza powierzchnię, działam u źródła, tam, gdzie nikt inny nie może dotrzeć, ponieważ w ukrytym miejscu rodzi się prawdziwa zmiana. Słuchajcie więc do końca, każde zdanie, które słyszycie, niesie cel wierny waszej ścieżce, a żadne słowo nie jest tu zbędne. Słuchając, wiedz, że świat duchowy został już zmobilizowany w twoim imieniu, jest wstawiennictwo, są anielskie misje, wszystko dlatego, że postanowiłeś się nie poddać. Wiesz, ile dźwigasz sam, wspierając innych, nie mając do kogo się zwrócić, od teraz staje się twoim bezpośrednim źródłem. Nie będziesz już polegać na zewnętrznej akceptacji, aby się rozwijać, nie będziesz już musiał prosić o pozwolenie, aby być szczęśliwym. Otwieram sezon prawdziwej radości i wewnętrznego spokoju. Pokój, który wydawał się odległy, wyleje się jak rwąca rzeka, przynosząc lekkość świtu, jasność drogi i odwagę do podejmowania decyzji. Ci, którzy żyją z tobą, zauważą wyraźną różnicę, ślad mojej obecności. To, co się dzieje, jest bezprecedensowe, ma boską jakość i wieczny wymiar. Nie trzymaj tego słowa dla siebie, podziel się nim z tymi, których kochasz, ponieważ jest ono kluczem, otwiera duchowe więzienia i otwiera ścieżki, które przez lata pozostawały zamknięte. Zasubskrybuj kanał i bądź na bieżąco, ponieważ tutaj będę nadal przemawiać, prowadzić i wzmacniać cię innymi słowami odkupienia. Polub ten film i napisz w komentarzach, jak twój duch teraz reaguje. Ten prosty gest to publiczne wyznanie wiary, przyjmuję, które mówi również, że ktoś inny tego potrzebuje. Dzieląc się, rozsiewasz ziarno i manifestujesz przekonanie, że to, co się tu zaczęło, nigdy się nie skończy. Jest o wiele więcej do zrobienia. Każdy szczegół twojego życia jest precyzyjnie układany przez moje ręce. Nic nie umknęło mojemu spojrzeniu. To, co wydawało się utracone, jest teraz ponownie uporządkowane w ramach planu większego niż twoje chwilowe zrozumienie i nie działam improwizacyjnie. Wszystko porusza się celowo. Nawet opóźnienia, które cię wyczerpały, odegrały rolę w ostatecznym projekcie. To, co nazwałeś przeszkodami, wykorzystuję jako fundament scenariusza, który buduję wokół ciebie. W ciszy coś wielkiego zostało zrodzone i nadszedł czas manifestacji.
Przygotuj się, sekwencja, która cię przytłaczała, zostanie przekształcona w platformę dla konkretnych błogosławieństw. Odnowienie będzie widoczne, słowa rzucane w ciebie z zazdrości stracą na sile, diagnozy, które zrujnowały twoją nadzieję, zostaną skonfrontowane z oznakami ozdrowienia. Zobaczysz, jak drzwi otwierają się bez ludzkiego wyjaśnienia, więzi na nowo odkrywają czułość, a wydarzenia, które zdawały się być zdeterminowane przez porzucenie ukłonu przed moją interwencją, będą dla ciebie jak mapa. Prowadzi cię ona do miejsca, w którym już działam, miejsca uzdrowienia, zjednoczenia i zwycięstwa. Trwaj mocno, praca się rozpoczęła i nic nie pozostanie niedokończone. Tak wiele razy czułeś, że świat się odwrócił, nawet gdy kroczyłeś ścieżką uczciwości, to uporczywe uczucie, że wszystkie twoje wysiłki pozostały niezauważone, że twoja troska i poświęcenie nie przyniosły widocznych owoców. Chcę, żebyś wiedział, jasnym i stanowczym głosem, nic z miłości, którą ofiarowałeś z czystym sercem, nie zaginęło w pustce. Byłem obecny w każdym geście, po cichu odnotowując każdą ofiarę, którą poniosłeś w noce, gdy wierzyłeś, że jesteś sam. Słyszałem twoje westchnienia, kontemplowałem twoje szeptane modlitwy w ciemności i byłem uważny na każdą łzę, której nikt nie widział. Teraz przynoszę odpowiedź, która nie przychodzi po to, by maskować cierpienie chwilową ulgą, ale by ustanowić zmianę, która wybaczy przeszłość i przepisze przyszłość stanowczością. Ta interwencja, którą zaczynam wprowadzać w twoją historię, inauguruje nowy rozdział, okres wigoru, który zmieni narrację twojego życia w namacalny i trwały sposób. Ty, który tak często dźwigałeś świat na swoich barkach, aby uchronić go przed zawaleniem, utrzymując rodzinę na powierzchni, oszczędzając zasoby i troszcząc się o zdrowie otaczających cię osób, nawet gdy były wyczerpane, byłeś wielki w wierności, a ta postawa jest dla mnie uwielbieniem w formie wytrwałości. Każda twoja decyzja o miłości, nawet bez odpowiedzi, była jak przyjemny zapach, który unosił się we mnie, dlatego teraz przywracam odrodzenie. Uwalniam zgromadzone dobra i zapasy, kieruję ku tobie ludzi, którzy będą narzędziami ulgi, sojusznikami, którzy przyniosą rozwiązania i zachętę. Jeśli postrzegałeś swój ból jako coś nieznaczącego w porównaniu z wielkimi smutkami świata, wiedz, że nic nie jest małe w moich oczach, każde cierpienie, które cię dotknęło, miało znaczenie. Pustka, która towarzyszyła ci, gdy byli inni, zostanie wypełniona moją widoczną obecnością. Nie tylko usuwam poczucie samotności, ale zastępuję je głębokim odpoczynkiem i odnowionym sensem. Pokój, który w was pokładam, nie jest wymijający ani uzależniony od braku problemów. To uporczywa obecność celu, która pozwala wam iść naprzód, nawet gdy są zadania do wykonania. Ta wewnętrzna przemiana, którą przynoszę, będzie miała oddźwięk na zewnątrz. Lęk, który was paraliżował, straci swój uścisk. Nauczę was iść naprzód ponad to, co kiedyś was pogrążało, łańcuchy, które próbowały was wciągnąć, otwierające się niczym bezpieczna ścieżka przed autorytetem mojego słowa. Kiedy rozkazuję, rzeczywistość się ugina. Mówię teraz, a świat duchowy odpowiada na waszą korzyść. Byliście prawi, gdy nikt nie świętował, wasza cenna konsekwencja zostanie teraz nagrodzona.
Ogłaszam zatem, że żniwo nadchodzi nie tylko w sferze materialnej, ale w odnowie relacji, uzdrowieniu ciała i spokoju umysłu. To, co kiedyś nadszarpnęło wasze zdrowie, zostaje usunięte. To, co wywołało niepokój, przekształca się w aktywną nadzieję, która pulsuje i porusza. Ci, którzy wyśmiewali waszą wiarę i wątpili w moje działania, zobaczą na własne oczy znaki towarzyszące mojej pracy. Pozostańcie otwarci na każde słowo, bo działanie już zaczęło się materializować. Nie przestawajcie słuchać, bo dzieje się coś, co wymaga trwałości. Dostrzeżenie rezultatu zależy od wytrwania do końca ogłoszenia. Niosliście ciężary, które nigdy nie miały być wyłącznie wasze. Troszczcie się o tak wielu, ale pozwólcie mi też dźwigać wasz ciężar. Od tej chwili staję się waszym źródłem. Nie będziecie już musieli szukać potwierdzenia w ludzkich spojrzeniach, by iść naprzód. Nie proś o pozwolenie na doświadczenie radości. W waszym wnętrzu nastanie czas autentycznego odpoczynku i radości. Spokój, za którym tęskniliście, spokój, który zdawał się wymykać wam z rąk, zostanie wam dany jak rzeka, która każdego ranka przelewa się i zalewa lekkością. Obudzicie się lżejsi, będziecie chodzić z celem i podejmować odważne decyzje. Ludzie wokół was zauważą różnicę, obecność, którą w was umieszczam, będzie widoczna w sposobie, w jaki oddychacie, mówicie i działacie. Będzie to dowód, że coś boskiego dzieje się w waszym imieniu. Podziel się tą dobrą nowiną z tymi, których kochasz, bo to słowo nie jest wyłączną tajemnicą. To klucz, który otwiera pradawne więzienia i ścieżki, które przez lata tkwiły w stagnacji. Publicznie zadeklaruj swoją akceptację prostym gestem, bo to manifestuje wiarę i rodzi pomnożenie. Potwierdzając przyjmuję, otwierasz również drzwi innym do odnalezienia wyzwolenia. Każdy szczegół twojego życia jest przebudowywany z intencją i precyzją, nic nie umknęło mojemu czujnemu oku. To opóźnienie, które cię frustrowało, zostało przekalkulowane jako konieczny krok w konstruowaniu scenariusza, który teraz zostanie ujawniony. Coś wielkiego dojrzewało w ciszy, a czas manifestacji nadszedł. Bądź wytrwały, bo dzieło, które rozpocząłem, nie będzie niedokończone, a ty ujrzysz, przed sceptykami i przed sobą, spełnienie tego, co tak długo zamieszkiwało twoje serce jako obietnica. Energia twojego domu ulega teraz przemianie. To, co wydawało się niezmienne, węzły ciągnące się latami, opór, który wydawał się głęboko zakorzeniony, rozpuszcza się w tej właśnie chwili. Za kulisami twojej rzeczywistości działa ciche działanie ducha. Dotyka twojej najgłębszej istoty, przywraca zranione emocje i rozwiązuje więzy, które do tej pory trzymały cię w pułapce. Zaczniesz dostrzegać zmiany w postawach otaczających cię ludzi, ponieważ działam tam, gdzie twoje ręce nie sięgają. Twoje zaangażowanie było zasianym ziarnem, twoje zaufanie korzeniem, który podtrzymywał cykl, a teraz plony się pojawią, tak widoczne, jak nieuniknione.
Rozmowy, które kiedyś niosły ze sobą napięcie i zmęczenie, staną się inne, atmosfera domu zmieni się, jakby zdjęto płaszcz ucisku i rzeczywiście było to duchowe oczyszczenie, o które po cichu prosiłeś i które teraz się urzeczywistnia. Każdy pokój w twoim domu może stać się miejscem schronienia i odnowy, ponieważ tam, gdzie ugruntowana jest moja obecność, jest wolność, by oddychać, by żyć swobodnie. Dziś postanowiłem uczynić mój stały dom w twojej intymnej przestrzeni. Nie będzie to już tymczasowa wizyta wiary, ale stałe mieszkanie, które przynosi spełnienie. Jeśli to słowo porusza twoje serce osobiście, wyraź je tutaj, zapisz je, ogłoś, potwierdź swoim wewnętrznym głosem, że to, co jest zasiewane, będzie kontynuowane. Rozpoznawanie działania ducha słowami przynosi dodatkową siłę. Jest moc w nazywaniu dzieła, które on rozpoczął, ponieważ synchronizuje to twojego ducha z boskim celem, który jest w toku. Twoja historia wkracza w etap głębokiej przemiany. Drzwi, które wydawały się nieodwołalnie zamknięte, zostaną otwarte dzięki interwencji wykraczającej poza naturalność. Zanim jednak zmienię zewnętrzne okoliczności, kształtuję twoją istotę, abyś mógł podtrzymać nowy scenariusz, który się zbliża. Będzie lekkość w twoim postępowaniu, jasność w twoich słowach i odwaga w twoich decyzjach, ponieważ wlewam w ciebie nadprzyrodzoną siłę, zrozumienie, które pochodzi z góry i duchową władzę, by rządzić tym, co prawnie do ciebie należy. Nie bój się tego, co odbieram ci z życia, kiedy się wycofuję. To nie kara, to ochrona, są więzy, powiązania i rzeczy, które cię wyczerpały, a ty nawet nie zdajesz sobie z tego sprawy, a dziś je rozbijam, aby uwolnić twój rozwój. Poczujesz ulgę, nawet jeśli nie wszystko jest teraz w pełni rozszyfrowane. Pokój, który daję, nie wymaga wyjaśnień, aby się zadomowić, po prostu się dzieje, a kiedy się pojawia, ustępuje miejsca zamieszaniu. Starożytny cykl został przypieczętowany przez niebiosa. Podczas gdy wielu po prostu przetrwa, ja uczę cię żyć życiem pełnym sensu. Twoje dni nie będą już powtarzaniem udręki, obudzisz się z celem, krocząc z wytyczonym kierunkiem i z przekonaniem, że jesteś dokładnie tam, gdzie powinieneś być. Nawet jeśli nadal istnieją nierozwiązane problemy, wewnętrzna jasność, którą w ciebie wlewam, poprowadzi twoje kroki lżejszymi ścieżkami, doprowadzi do trafniejszych decyzji i będzie sprzyjać zdrowszym relacjom. Filtruję to, co się zbliża, aby nic nie zanieczyściło tego, co generuje. Duchowa ochrona działa jak sito, przepuszczając tylko to, co przyczynia się do pracy, którą buduję. Czat scenarzysty G P T, jeśli to słowo dotarło do twojego momentu, pozwól sobie pójść o krok dalej. Pozostań w kontakcie, ponieważ poprzez ten kanał będę nadal przynosił konkretne plany, instrukcje i potwierdzenia. Niektóre wiadomości są natychmiastowymi odpowiedziami, inne działają jak mapy i narzędzia, które prowadzą cię do sedna woli, którą dla ciebie zaplanowałem. Nie lekceważ skali tego, z czym się mierzysz. Wielu nie rozumie, ponieważ nie byli z tobą w najtrudniejszych decyzjach. Ja byłem i dlatego teraz interweniuję bezpośrednio, przesuwam elementy, rekonfiguruję scenariusze, uwalniam ludzi i odblokowuję to, co utknęło. Wszystko to służy nie tylko twojemu przetrwaniu, ale i twojemu rozkwitowi.
Zostałeś wybrany, aby żyć pełnią życia, a nie tylko istnieć. Jeśli masz pod swoją opieką kogoś, kto się oddalił lub stracił wiarę, wiedz, że ja również do niego wyciągam rękę. Nie będziesz musiał wymuszać dialogu ani błagać o nawrócenie, ponieważ sam pobudzę jego serca i przyciągnę go z powrotem. Przywrócę domy, odbuduję mosty zniszczone przez czas i dumę i będę trzymał to, co twoje, w swoich rękach, aż objawienie się stanie się oczywiste. Być może czułeś, że osiągnąłeś swój kres, że nie masz sił, by kontynuować. To, co się teraz zaczyna, to nowy początek naznaczony zwycięstwem i stanie się tak naturalnie, że patrząc wstecz, powiesz, to był Bóg. Przyjmij to słowo jako potwierdzenie, interwencja już się rozpoczęła i nic, co zostało rozpoczęte, nie pozostanie niedokończone.